Poseł Janusz Korwin-Mikke, również koło Konfederacja.
Podpisu to musi być podpisane.
Panie pośle, trzeba podpisać.
Ja chciałem się tylko spytać, jaka jest różnica między sytuacją, w której opona mi się lekko jest uszkodzona, podjeżdżam do warsztatu i facet mi mówi, że mi nie zmieni opony z jakichś tam powodów i czy on ma obowiązek wskazania mi innego warsztatu?
Tak.
Nie ma ustawowego obowiązku, prawda? Jaka jest różnica? Wy traktujecie kobiety jak idiotki, po prostu w zdaniu uważacie, że one same nie umieją znaleźć sobie w internecie, nie umieją spytać sąsiadki. Uważacie kobiety za idiotki. Po prostu zwyczajnie. I przy okazji wyjaśniam, że jeżeli by wprowadzić zasadę, że kobieta musi wskazać ojca dziecka i on ma wykazać zgodę na zabicie tego dziecka, to gdyby ona wycofała chęć aborcji, to on musiałby płacić alimenty. To nie jest tak, żeby znalazła sobie kogoś tam za pieniądze. Tylko to byłaby taki haczyk. Także takie ustawienie prawne znacznie by ograniczyło liczbę aborcji bez ustawowych jakichś tam ograniczeń policji i tym podobnych rzeczy. Dziękuję za uwagę.